No, dzień dobry kochani, witam Was wszystkich bardzo pięknie i bardzo serdecznie po świętach. Kochani, mam nadzieję, że jesteśmy tutaj w pełnym składzie, że nikomu, słuchajcie, nic się nie wydarzyło, że gdzieś tutaj, no, w dużej mierze, kochani, wszyscy jesteśmy na swoim miejscu, w swoim starym składzie. Kochani, startujemy, lecimy, bo chcę tutaj dla Was jak najszybciej te karciochy zrobić, więc nie będziemy się tutaj, kochani, rozgadywać. Ja już nawet karty mam przetasowane, nie będę ich tutaj mieliła raz jeszcze, moi drodzy, bo muszę się rozruszać. Wiecie, o co chodzi teraz po tym, że tak powiem, parodniowym, no bo to jednak weekend i poniedziałek, lenistwie, no to trzeba troszeczkę, kochani, się rozruszać, wrócić do normalności. A więc, kochani, startujemy, lecimy z dnióweczką. I zaczniemy oczywiście od tego, słuchajcie, czemu dzisiaj sprzyja energia. I po przetasowaniu sprawdzamy, czemu dzisiaj sprzyja. Słuchajcie, otwieraniu się na nowe rzeczy, które do Was idą i nie ma to tamto. Karta Świat jest zawsze kartą, słuchajcie, kończenia czegoś i wchodzenia w nowe. To jest jakby taka bardzo mocno też karta karmiczna. Wielu z Was może też już być, kochani, na końcówce jakiejś karmy. No, czasami też tak jest, kochani, możecie nawet o tym nie wiedzieć, ale być może jakiś cięższy czas, który być może ostatnimi czasy w Waszym życiu gościł, może być, kochani, już faktycznie na końcu. Już zbliżamy się do mety <clears throat> i tutaj pokazuje się, kochani, że już widzimy światełko w tunelu. Bardzo często tak jest, kochani, że nieraz w jakimś, powiedzmy, temacie, w jakiejś sytuacji my jesteśmy już od dłuższego czasu i możemy z niej wyjść już dawno. Tylko oczywiście, z, nie wiem, z powodów na przykład, nie wiem, jeżeli tu chodziłoby o jakiegoś człowieka innego, załóżmy, tak, nie chcecie tutaj gdzieś w dużej mierze, kochani, po, no, nie macie odwagi być może, tak, na to, żeby tutaj gdzieś wychodzić z tego, żeby tutaj mieć odwagę na to, albo cokolwiek z tych rzeczy i stoimy tutaj, kochani, w miejscu z różnych kwestii. Dam jeszcze szansę, a może coś inaczej będzie, a może jeszcze nie teraz, a może później. Tymczasem, słuchajcie, może tak być, że wielu z Was doszło do tak zwanej ściany i mówi, e, nie, to już, to już nie ma sensu, ja się tu starałem, starałam, robiłam co robiłem, nie wychodziło coś, e, czas tutaj zrobić kolejny krok. Ja wiem, że dużo rzeczy muszę odciąć za sobą, ale czas zrobić kolejny krok. I być może, moi drodzy, jeżeli jesteście przed takim rozważaniem, to karta tutaj pierwsza mówi właśnie do takich osób, czas najwyższy, czas już najwyższy, już nie czekaj w nieskończoność, nie marnuj życia, nie marnuj czasu, zamknij te stare drzwi, otwórz się na nowe możliwości. Tak samo otwieranie się na nowe możliwości może być we wszystkim innym. Odważ się założyć własną działalność, zmień pracę, przeprowadź się, wyjedź, zrób to, co tutaj widzisz, że chcesz zrobić, ale z różnych przyczyn stoisz w miejscu i tego nie dokonujesz.
Skupienie się, kochani, na pracy. Karta numer dwa dla wszystkich tych, którzy gdzieś tutaj, słuchajcie, nie wiem, chcą jakieś sprawy zawodowe, finansowe czy inwestycyjne są dzisiaj dla Was istotne, ważne, to tutaj jest skup się właśnie na tym, tak? Tak jakbyś tutaj gdzieś miał popatrzeć, powiedziałabym wręcz fizycznie, na swoje zasoby finansowe, czy też popatrzeć na to, jaką pracę wykonujesz, czy nie trzeba przypadkiem tutaj się doszkolić, czy nie trzeba tutaj gdzieś bardziej przyłożyć się tutaj do pewnych zadań, tak? Bo ja tak troszeczkę widzę, że karta jakby wymaga tutaj od jakiejś grupy osób na magicznej skupienia swojej uwagi nie teraz na zabawie, na miłościach, na jakichś tego typu historiach, tylko skup swoją uwagę na sferze zawodowej, na sferze swojej rozwojowej, inwestycyjnej, finansowej. Jakby to, kochani, miało być kluczowe co dla niektórych z Was. Więc tutaj gdzieś skupiamy się również, kochani, na tego typu rzeczach. I jeżeli są tacy z Was, którzy nie potrafią podjąć decyzji, to czas najwyższy ją, kochani, podjąć. Karta numer trzy pokazuje osobę, która tutaj zwyczajnie, słuchajcie, stoi w miejscu. Być może to się tyczy tutaj sytuacji nawet z pierwszej karty. Stoi w miejscu, nie potrafi, nie widzi, nie, nie widzi na przykład sytuacji, w której mogłaby tutaj trafnie podjąć jakąś decyzję, żeby pójść do przodu, waha się pomiędzy dwoma opcjami. Bardzo często samodzielnie zakłada sobie opaskę na oczy, żeby czegoś nie widzieć, albo pozwala innym osobom tą opaskę sobie na oczy zakładać, żeby ona czegoś nie widziała. Wiemy, o co chodzi. <clears throat> Żebyście czegoś nie widzieli, czyli po, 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 pozwalacie jakiejś tam, powiedzmy, osobie, żeby Wam mydliła oczy, żebyście Wy czegoś nie widzieli. Tymczasem macie sobie z tego zdać sprawę, że być może taka sytuacja ma miejsce, że ktoś robi to albo zależy mu, żebyście Wy nie dostrzegali możliwości, żebyście Wy nie podejmowali jakichś decyzji, żebyście Wy o wielu rzeczach nawet nie wiedzieli. Karta wręcz jakby w pewien sposób do takich osób będzie mówiła, coś takiego może mieć miejsce, stary albo stara. Zwróć na to uwagę, postaraj się, że tak powiem, samodzielnie myśleć, nie pozwalaj na to, żeby ktoś Ci doradzał, być może w dniu dzisiejszym, bo być może to doradztwo jest na, no jakby to, jakby to powiedzieć, um, jakby to doradztwo tutaj w tej sytuacji, kochani, no niestety było zgubne dla Was, tak? I tutaj, kochani, weźcie to pod uwagę. Podejmijcie również decyzję. Jeżeli ktoś z Was, <clears throat> tak jak powiedziałam, stoi w progu, nie wie, czy ruszyć do przodu, czy stać w miejscu, karta będzie mówiła, podejmij decyzję, przestań się wahać. Idź w jakimś jednym określonym kierunku. Dobra, kochani, i lecimy teraz już ze znakami zodiaku i sprawdzamy sobie baranka. Co dzisiaj u Was?
W dniu dzisiejszym Wy czekacie za czymś. No i tutaj nie wiem, kochani, czy, czy po prostu jest to no, dobry proceder, tak, do tego, żeby stać w miejscu i nic nie robić, e, zważywszy na karty, które przed chwileczką omawialiśmy, ale jest tutaj jakaś grupa baranów, która cierpliwie za czymś czeka, tak? Nie wiem, czekacie za dobrą wiadomością, za telefonem, za, nie wiem, za jakimś znajomym, koleżanką, no osobą, która ma do Was na przykład przyjść, tak? I liczycie na to, że będą to dobre wieści, dobre wiadomości, czekacie za jakimiś owocami swojej własnej pracy, ale przyjdzie Wam, kochani, dzisiaj czekać. Ja tutaj nie będę Wam mówić, nie czekajcie, tak, albo cokolwiek z tych rzeczy, albo coś, tylko po prostu jest to karta dniówki, która wyraźnie pokazuje i przedstawia barana, który dzisiaj postarał się bardzo o coś, gdzieś być może, słuchajcie, wykonał jakieś ruchy, kroki i dzisiejszy dzień jest to dzień cierpliwości i czekania, więc no, drogie baranki, tak to u Was. A co dzisiaj u byka? <clears throat> Możecie się, kochani, pokłócić, możecie się z kimś nie zgadzać, bo ta karta bardzo często po prostu pokazuje, że może tutaj dojść do niezgody pomiędzy Wami a jakąś konkretną osobą. To tak, to tak delikatnie na marginesie mówię, bo może to być opcja taka, że Wy nie będziecie chcieli na coś przystąpić, druga strona będzie miała jakieś swoje racje, Wy macie swoje racje. No i moi drodzy, może tak faktycznie <clears throat> zadziać się podczas jakiejś dyskusji, że nastąpi tutaj pewnego rodzaju jakiś taki dystans, stworzenie granicy, stworzenie bariery pomiędzy Wami a tą osobą, tak? Którą ja bym powiedziała, że Wy raczej wytyczycie. Mam takie wrażenie, chyba że jesteście osobą, która próbuje kogoś do czegoś przekonać, a druga strona ma opór, aby coś, aby te argumenty przyjąć. No to wtedy oczywiście tamta strona będzie wyraźnie pokazywała, że ona nie pozwoli sobie albo nie chce, żebyście tą magiczną granicę przekraczali. Ponadto, słuchajcie, to nie musi cał- być całkowicie oczywiście kłótnia, tak? To może być po prostu zwyczajnie sytuacja, w której Wy czegoś nie chcecie zrobić, nie chcecie na coś przystąpić, bronicie się przed czymś w dniu dzisiejszym. Ktoś może tutaj napierać w waszym kierunku, coś mówić, chcieć od was, a wy tutaj sukcesywnie, kochani, będziecie stali w takiej karcie, która no, będzie niestety pokazywała, że wy na to nie macie ochoty, że wy nie chcecie, powiedzmy, tutaj zrobić tego, co ktoś chce i stawiacie wyraźną granicę. No zobaczymy, byki, jak to dzisiaj będzie. A co dzisiaj u bliźniąt? Jeżeli chodzi o bliźnięta, moi drodzy, no dzień dosyć bojowy. Słuchajcie, <clears throat> nie wiem, kim wy w tej karcie jesteście, ale w każdym bądź razie, słuchajcie, jest to taki troszeczkę dzień podyktowany no bardzo niefajnym klimatem, tak? Takim troszeczkę mściwym, takim troszeczkę z poziomu nie liczę się z czyimiś uczuciami. Ktoś komuś tutaj, kochani, może perfidnie dowalić, wbić nóż w plecy, powiedzieć dwa słowa za dużo i mieć z tego satysfakcję. Więc, moi drodzy, nie wiem, kim wy tutaj jesteście. Czy to będzie bardziej tak, że macie wśród um, swoich znajomych, czy też ludzi, z którymi się otaczacie, osobę, która nie liczy się kompletnie, słuchajcie, z tym, co wy czujecie, jakie, <clears throat> że może, że mogo, że może ta osoba was jakoś w jakiś sposób zranić, skrzywdzić i ta osoba dzisiaj wobec bliźniaka tak, a nie inaczej się zachowa, ale to równie dobrze możecie być wy sami, którzy dzisiaj z poziomu emocji, które mogą wziąć górę, <clears throat> złości, która może wziąć górę, możecie właśnie tak, a nie inaczej zachować się wobec kogoś, no i to tej osobie dokopać, zranić tą osobę. Kochani, weźcie to pod uwagę, bo ja tutaj widzę osobę, która jest zadowolona z tego, że dokopała komuś. Ale kto komu będzie dokopywał? Nie wiem. Co dzisiaj u raczka? U raka dzisiaj dzień podyktowany uczuciem, miłością, otwartością serca. No i bardzo dobrze. Słuchajcie, jeżeli jesteście uczuciowo i emocjonalnie nastawione do dzisiejszego dnia, to niech i tak jest. Słuchajcie, ja nie mówię nie i nie mówię tak, tak? Jest to po prostu dzień bardzo uczuciowy, bardzo emocjonalny. Kierujecie się głosem serducha. Jesteście dzisiaj miłe, sympatyczne, uczuciowe, pomocne, wspierające, sentymentalne, no gdzieś taki troszeczkę tutaj romantyczne może również, gdzieś takie tutaj klimaty mi się pokazały. Oczywiście to nie musicie być Wy, to może być ktoś w Waszym otoczeniu, kto ewentualnie takie emocje tutaj, moi drodzy, w Waszym kierunku będzie słał. I to też weźcie pod uwagę, bo ja nie wiem, kim jest ten człowiek, czy to jesteście Wy, czy ktoś, tak? To tak na marginesie. No więc, moi drodzy, no cóż, no to dobrze. Mogą być też raki, którym brakuje uczuć i chciałyby tych uczuć więcej i mogą tak naprawdę, słuchajcie, gdzieś delikatnie wypatrywać tej osoby, tęsknić za tą osobą, wzdychać do kogoś bardzo mocno. Wtedy by to robiły w samotności bardziej, bo gdzieś tutaj tej miłości rak zwyczajnie potrzebuje. No dobrze, dobrze. W takim układzie, co dzisiaj u lwa, którego, o którym nie pomyślałam i zapomniałam, kochani, w tygodniu, no teraz w tym, Boże, w weekendu, w tej czytaniu świątecznym, sorry, weekendowym. Um, natomiast co u lwa? Słuchajcie, sytuacja tego typu. Mamy, mamy kartę tutaj, która bardzo mocno pokazuje, że lew się czemuś przygląda. Jest tutaj, słuchajcie, wiele rzeczy, które lwu się może podobać i lew po prostu będzie dzisiaj myślał, fantazjował, wybierał, co ma zrobić, jak ma zrobić, będzie bujał w, w obłokach, dużo rozmyślał. No słuchajcie, wszyscy ci, którzy jesteście gdzieś nie wiem, zauroczeni, zafascynowani, zakochani, to możecie, kochani, być dzisiaj rozmarzeni, czyli marzyć o tej osobie, snuć różnego rodzaju wątki, scenariusze, myśli jakieś, które Wam będą po głowie krążyły, chodziły, jak zrobić, jak się zachować, jak się ubrać, a co on by zrobił, a to to. Wiecie, o co mi chodzi? Takie rozmarzenie emocjonalne, które no bardzo często, słuchajcie, bywa właśnie w takim początkowej fazie, kiedy z kimś jesteśmy w jakiejś tam, powiedzmy, relacji, ale to będzie tylko dla jednej grupy lwów. Dla pozostałych, moi drodzy, możecie mieć dzisiaj opcję do wyboru i nie móc się na coś zdecydować. To też, kochani, weźcie pod uwagę, bo pomysłowość owszem będzie, czy też rzeczy do wyboru też będzie sporo, ale lew może nie wiedzieć, co zrobić, jak wybrać, nie wiem, jaką tutaj opcję przyjąć. Może Wam się również stworzyć na tą okoliczność tak zwany mętlik, słuchajcie, mentalny, być może, być może emocjonalny, bo nie będziecie potrafiły zdecydować się na jakiś ruch, na jakiś krok, na jakąś określoną rzecz. Co dzisiaj u panny? Panna jest dzisiaj czymś załamana, ale nie wiem czym i nie wiem z jakiego powodu. Ewidentnie pokazuje mi się tutaj karta przejmowania się czymś. No więc, drogie panny, Wy tutaj proszę zgłosić się do spowiedzi. Oczywiście tylko i wyłącznie wszystkie te, które z tą kartą się tutaj będą, że tak powiem, spinały, tak? Bo oczywiście nie musi to być dla każdej panny, bo mogą być panny, które dzisiaj będą szczęśliwe i radosne i niekoniecznie, słuchajcie, czymś się przejmujące. No ale no, słuchajcie, karta jest jaka jest, no to co? No to musimy ją tak przeczytać, jak ta karta fizycznie wygląda. No mamy tutaj osobę, która przejmuje się czymś. Coś ją trapi, coś ją męczy, słuchajcie, nie może tutaj złapać takiego fajnego klimatu, dobrego klimatu, dobrego klimatu, tylko gdzieś no, jest udręczona tutaj jakąś sprawą, która ją zamartwia. Słuchajcie, mogą tutaj popłynąć łezki, może tutaj być lęk, niepokój, ciężko mi jest powiedzieć, no ale mamy taką troszeczkę deprechę, jakiś taki powód do zmartwień w dniu dzisiejszym u co niektórych panien. No dajcie znać, bo będę ciekawa, co tutaj Was tak ym, zamęcza. Wagusia. Słuchajcie, waga ma kartę taką dosyć konkretną i mocną. To jest Arkan Wielki. Ona bardzo często obrazuje, słuchajcie, dwa aspekty. Zakończego, zakończenie czegoś definitywnie i chęć transformacji swojego własnego życia. To jest po prostu, słuchajcie, tego typu przekaz. Tutaj nie ma w niej nic więcej. Więc, moje drogie wagi, no ciężko mi jest powiedzieć, może będziecie robić jedno i drugie. Może stwierdzacie, czas już zakończyć coś, albo kończy się coś, czego nawet waga nie tyle, że sama chce zrobić, tylko po prostu następuje koniec czegoś, I jednocześnie, słuchajcie, teraz, że tak powiem, po zakończeniu czegoś, nie wiem, samodzielnie albo przez kogoś, coś tutaj się kończy, następuje transformacja waszego życia. Czyli teraz po prostu coś zostaje zakończone i możemy teraz jakby całkowicie na nowo y, zmienić swoje życie. Bo to jest taka karta przemiany, zmiany, transformacji, tak? A więc tutaj następuje jakaś zmiana, ale to bardziej waszego życia. To nie jest jakaś zmiana planów czy czegoś takiego. Ja tego tak nie widzę, bo to, słuchajcie, nie w tym, nie w takiej karcie oczywiście, tylko, tylko po prostu w takim większym troszeczkę przytupie, tak? Czyli takiej sytuacji, w której dokonuje się zmiana, przechodzi jakaś przemiana czegoś, ale bardziej taka, wiecie, na skalę większą. Nie tam, że tam, nie wiem, zmieniły mi się plany, nie wypiję kawy, tylko wypiję sobie herbatę, tylko zmienia coś się w waszym życiu. Więc moi drodzy, kończymy coś i zmieniamy, transformujemy dzisiaj. No, wagi, jestem bardzo ciekawa, co. Co dzisiaj u Skorpiona? U Skorpiona dzisiaj, słuchajcie, tak, albo jakiś czas, w którym ożywacie, e, cieszycie się wreszcie z czegoś, e, widzicie, że coś pomyślnie się dla Was zaczęło toczyć i Wy tutaj macie jakby tak, jakby Wam ktoś skrzydeł, skrzydła doprawił. O, super, no to teraz ekstra, teraz już będzie fajnie, wszystko się potoczy zajebiście, dostałem nowe życie, teraz jestem ożywiony, ożywiona i tak dalej, i tak dalej. Względnie, moi drodzy, załatwiacie jakieś sprawy urzędowe, które również mogą potoczyć się dobrze, czyli na Waszą korzyść, po Waszej myśli i tego typu historie. Bo tutaj, kochani, no wyraźnie mamy podkreśloną urzędówkę, finansówkę, księgowość i tego typu tam rzeczy, wiecie, wszystko, co się wiąże właśnie z tą całym klimatem urzędowym, nazwijmy to może w takim dużym skrócie, sądowym, urzędowym, adwokackim, bankowym. Dopiszcie sobie te wszystkie tam, powiedzmy, zawody, które chodzą Wam po głowie. I tutaj załatwianie, załatwianie tego, albo to, co już zaczęliście załatwiać w dniu dzisiejszym, może się okazać dla Was korzystne. To znaczy, ja mam takie wrażenie, że Wy się ucieszycie tutaj z czegoś, co właśnie tyczy się tych klimatów urzędowych. Względnie po prostu poczujecie się dzisiaj zdecydowanie lepiej, bardziej ożywieni, żeby coś tutaj dalej kontynuować. A co dzisiaj u Strzelca? Jest z jakiegoś powodu strzelec zadowolony. Coś, kochani, zostało przez Was, nie wiem, z korzyścią załatwione, bo Wy tutaj jesteście we fanfarach. Triumf, pomyślność, zadowolenie. Słuchajcie, to jest karta, która tak naprawdę pokazuje wszystko. To, to czego byście się nie tknęli. E, oczywiście może nie wszystko, ale jakaś sprawa, która jest dla Was istotna, ważna, pokazuje, że jesteście zwyciężeni.
Że jest pomyślność, że wygraliście, że jest triumf, że jest zadowolenie, że jest szczęście, że wy sami jesteście z siebie dumni i zadowoleni również. Bo to jest taka pozycja, wow, jestem super, udało mi się, jestem zajebisty, jestem zajebista, tak, teraz możecie wszyscy bić mi brawo, ze mną nikt nie wygra. <laughs> Poczułam, słuchajcie, takie gdzieś, no to, co Wam teraz powymieniałam, takie słowa przyszły mi do głowy. Oczywiście mogą być jakiekolwiek inne, ale jest tutaj po prostu triumf, moi drodzy. Wy jesteście z czegoś zadowoleni, wy odnosicie jakiś sukces, ktoś Wam czegoś gratuluje, wy jesteście upewnione w czymś, pewne siebie bardzo mocno. Więc no moi drodzy, mega, mega. Dobra, co dzisiaj u koziorożca? U koziorożca w dniu dzisiejszym, słuchajcie, pełen energii dzień, bardzo dobrze. Po świętach, słuchajcie, startujecie ostro naprzód. No pokazują się tutaj karty wyraźnie mówiące, czy karta wyraźnie pokazująca Was w jakiejś takiej opcji pełnej pasji, pełnej ognia, pełnej energii, zapału do czegoś, moi drodzy, jakichś nowych zadań, które dzisiaj przed Wami być może stoją i są. Wy tutaj chcecie <clears throat> rozpocząć coś nowego, tak? Ja bardzo często mówię zasadzić nowe drzewo, nie wiem, zbudować coś na nowych fundamentach, tak? Gdzieś tutaj czujecie, że musicie się w coś zaangażować, musicie coś zrobić. Oczywiście, słuchajcie, również um, sprawy, powiedzmy, związkowe mogą tutaj pokazywać większą ogień do siebie, większą pasję do siebie, um, taką większą, um, powiedzmy, seksualność, namiętność, która w tej karcie nam też się może tutaj, kochani, pokazywać, ale przede wszystkim jesteście witalne, co mnie tutaj, koziorożce, <clears throat> bardzo cieszy, bo być może faktycznie teraz ta energia takiego fajnego, słuchajcie, impetu do Was dotarła, tak? Więc bardzo fajnie. Co dzisiaj u wodnika? U wodnika dzisiaj, <clears throat> słuchajcie, no tutaj jest dosyć grubawo. Słuchajcie, nie wiem, co to może być, bo karta diabła jest kartą, tak jak już sami to wszystkie, wszyscy ci, co mnie oglądają oczywiście, jest taką kartą wszelakich, słuchajcie, emocji, które mogą nam dzisiaj towarzyszyć. Poprzez toksyczność, czyli jakieś osoby toksyczne wokół Was, poprzez jakieś manipulacje, no to też jest to oczywiście niefajna energia. Ja tutaj tak troszeczkę widzę, jakby, jakby ktoś próbował Was kontrolować, próbował Wami sterować, jakbyście czuli się, słuchajcie, z taką trochę pętlą na szyi, <clears throat> bo jest wokół Was osoba toksyczna. I to pokazuje ta karta bardzo mocno. Możecie też być zdenerwowane, możecie być wręcz wkurzone, bo ta karta bardzo często też pokazuje takie dosyć silne emocje, ale takiego zdenerwowania, wkurzenia się. Tutaj mogą być kłótnie, awantury, krzyki, ale również, kochani, lęk i niepokój. Więc dlatego mówię, że tutaj troszeczkę te emocje mogą być dzisiaj skrajne albo przechodzące z emocji takich do takich, tak? Zwróćcie na to uwagę. Nie czuję i nie widzę tutaj, słuchajcie, seksualności czy namiętności, przykro mi bardzo, nie czuję. Może ktoś będzie miał, bo czasami to jest też taka karta naprawdę e, takiego fajnego zbliżenia się do partnera, ale pod, pod kątem oczywiście e, tutaj mówię seksualnym, ale tutaj tego nie czuję i nie widzę. Może tutaj również być jakaś próba kontroli kogoś nad kimś i tak jak powiedziałam, również obsesja, może obłęd na jakimś punkcie. Takie historie tutaj też się pokazują, ale moi drodzy, nie wiem, naprawdę uważajcie dzisiaj z tymi emocjami, bo być może komuś zależy na tym, żebyście wy tak troszeczkę się czuli. Tak? Z tych oczywiście tak się czuli, <clears throat> jak ja tutaj to wymieniłam, żeby was wkurzyć, zdenerwować, zaniepokoić, sterować wami, manipulować, poddać toksyczności, nerwom i tego typu historie. Dobra, a co dzisiaj u ryby? <clears throat> A u ryby w dniu dzisiejszym, słuchajcie, karta, znaczy może tak, ci z Was, którzy potrzebują uzdrowienia, <clears throat> mogą czuć się uzdrowieni. Bardzo często ta karta po prostu pokazuje lepszy stan zdrowia albo lepszą psychikę tutaj, lepszy, lepszą uczuciowość, takie ożywienie, uzdrowienie czegoś, tak? To tak powiem tylko dla jakiejś tam grupy. Ponadto, moi drodzy, jest tutaj karta mówiąca bardzo mocno o sytuacji, że coś pomyślnie się dla Was toczy. Być może jakaś sprawa dla Was ważna, istotna, w dniu dzisiejszym będzie miała pomyślny obrót, bo ta, ta karta jest również kartą spełnienia życzeń i marzeń, więc na przykład mogą być ryby, które bardzo czegoś chcą, żeby potoczyło się tak, a nie inaczej, czekają być może za czymś jak na gwiazdkę z nieba, tymczasem faktycznie <clears throat> ta gwiazdka z nieba może do Was dzisiaj dotrzeć. To mam po prostu na myśli, że jakaś sprawa się dzisiaj wyjaśni, coś się potoczy tak, a nie inaczej i wy powiecie, wow, udało mi się, tak, no w końcu to przyszło. Więc jesteście tutaj być może w takiej fazie, że udało mi się tutaj spełnić jakieś swoje życzenie, marzenie, czy jakaś sprawa obróciła się na moją korzyść. Może Was też olśnić, możecie mieć, kochani, dzisiaj, że tak powiem, złote pomysły, więc na to też, kochani, możecie zwrócić uwagę. Ogólnie karta bardzo dobra, słuchajcie, nie ma się tutaj do, do czego tak naprawdę doczepić. Dzień bardzo pomyślny, bardzo taki olśniewający, bardzo jakoś taki uzdrawiający Was, więc no moje drogie ryby, mega. Kochani, no to co? No to tyle by było, jeżeli chodzi o dnióweczkę. Ja sobie na spokojnie zaplanuję, kochani, co dalej robić tutaj z kartami, jeżeli chodzi o kwestię, yy, czy zrobić tygodniówkę, bo mamy wtorek, nie? Więc tak trochę zastanawiam się, czy tutaj ruszyć ten klimat. No na pewno nie jako tygodniówkę, bo nie będę tutaj cofała taśmy, że wiecie, dzisiaj jest drugi kwiecień, a ja Wam będę te karty czytała, słuchajcie, już te dwa dni zaległe, bo to naprawdę mija się z celem. Może coś innego, kochani, wymyślę. Z całą pewnością musimy sobie tutaj rozpocząć również kwietniowe czytania, więc jak najbardziej być może za to się lepiej tutaj zabrać. Ale bynajmniej, słuchajcie, zobaczymy, co mi do głowy strzeli, bo ja to taka raczej trochę spontaniczna jestem, aniżeli taka planowa bardzo mocno, <clears throat> jeżeli chodzi o sferę kart oczywiście. Ale jesteśmy, moi drodzy, w kontakcie. Buziaki, trzymajcie się i cudownego wtorku.